Witamy w KoLiberTV. Jest z nami pani Beata Kempa, pani posłanka do Parlamentu Europejskiego. Zgadza się?
Tak, zgadza się. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
I w tych wyborach do Europarlamentu pani również startuje tutaj z tego okręgu. Niech pani może trochę opowie o tym okręgu, dlaczego akurat ten.
No, jesteśmy po sąsiedzku. To jest okręg dolnośląsko-opolski. Bardzo duży, jeden z większych okręgów, składający się z dwóch dużych województw. Dlaczego tu? No bo tutaj się urodziłam, tutaj mieszkam, tutaj studiowałam, tutaj pracowałam też przez wiele lat, choć piętnaście lat pracowałam w Wielkopolsce, <laughs> w, nie, w nieodległym Ostrzeszowie. Ale potem już ta działalność społeczna najpierw, a potem też polityczna związana była właśnie z Dolnym Śląskiem, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku również z Opolszczyzną i tu jestem reprezentantem. Wynik w ostatnich wyborach zaskoczył mnie również, nas, nas wszystkich, cały sztab i wszystkich tych, z którymi współpracuję, był w, na poziomie dwustu dziewięciu tysięcy i mam nadzieję, że startowałam też z miejsca drugiego, więc było nieco trudniej, ale mam nadzieję, że nie zawiodłam moich wyborców i że dzisiaj odwołuję się oczywiście również do, do ich decyzji wyborczej, ale i też oczywiście do tych, którzy jeszcze zdążą się przekonać.
To może zacznijmy też od początku. Skąd pani w ogóle, skąd w ogóle pomysł na to, żeby zająć się polityką? I <laughs> skąd pomysł na to, żeby pójść do Europarlamentu i teraz startować ponownie?
Jasne. No historia jest długa, bo ja już jestem blisko dziewiętnaście lat w tej dużej polityce, ale zanim do niej przyszłam, rozpoczynałam od samorządu, od zaangażowania się w sprawy naprawdę zupełnie tutaj takie lokalne. Byłam radną tutaj w miasteczku, w którym dzisiaj jesteśmy. Cieszę się, że pa-, bardzo można, mogę Państwa, że mogę tutaj gościć. I, i tak to się tak naprawdę zaczęło. Potem już podążając za rozwiązaniami kolejnych ustaw, był wy-, wy-, wybór bezpośredni na wójta, burmistrza, prezydenta. Ja w tym wyborze e, uczestniczyłam. Było, pamiętam, na początku siedmioro kandydatów i potem przeszłam z długo urzędującym burmistrzem do drugiej tury i zabrakło mi sto dziewięćdziesiąt głosów, żeby tym burmistrzem zostać. Ale startowałam również do rady, wynik był wtedy bardzo duży i, i byłam w, w opozycji, choć dzisiaj burmistrz jest świętej pamięci, ale potem po, jak przeszłam już i, i otrzymałam propozycję startu z list Prawa i Sprawiedliwości do parlamentu za kilka lat, to ta współpraca między nami była naprawdę bardzo dobra, bo tu już chodziło o to, żebyśmy wspólnie reprezentowali też interesy tej mo-, naszej małej społeczności w ramach Dolnego Śląska. No i od działalności takiej samorządowej do działalności już tej dużej. Taka droga, czyli jakby też przygotowanie pewne do potem tej roli w Warszawie.
To jeszcze tylko skąd pomysł startu do Parlamentu Europejskiego? Jednak to jest duża polityka i przynajmniej tak w moim mniemaniu ciężko jest przejść z tej takiej polityki państwowej do jednak europejskiej. To jednak jest zmiana mentalności, inni ludzie.
To prawda. Kulisy są bardzo proste. Bardzo proste, dlatego że w, ta decyzja, ja startowałam wcześniej też do Europarlamentu, wspierałam bardziej listę, dlatego że jak Państwo wiecie, są tylko pięćdziesiąt trzy, wtedy było mniej mandatów, też pięćdziesiąt jeden, o ile pamiętam. Gdzieś tam z tych dalszych pozycji na listach nikt nawet nie miał nadziei, że, że otrzyma ten mandat. Na, natomiast wspierałam listy prawicy zawsze i, i, i wiernie. No i tak jakby myślę, że po drodze startują też do polskiego parlamentu, bo było przecież wiele kampanii, poza mną wiele kadencji, bo byłam posłem piątej, szóstej, siódmej i ósmej kadencji w polskim parlamencie. No i potem decyzje oczywiście też władz, bo to jest zawsze te decyzje władz partii są jednak tutaj kluczowe. Uznano, że, że jakby mm, moje zaplecze w, w sensie najważniejsze, czyli kwestia wyborców, którzy każdorocznie jednak w coraz większej ilości dawali mi tutaj szansę, czyli było tych głosów coraz więcej. Wspierałam listę do Europarlamentu z drugiego miejsca w, w ubiegłych wyborach, no i otrzymałam mandat i przez pięć lat tam funkcjonuję, ale trzeba wiedzieć, że to doświadczenie wcześniejsze jest, jest naprawdę niesamowite. Ono jest bardzo ważne, ono pozwoliło mi na to, żeby tam zupełnie inaczej funkcjonować, dlatego że umiejętność czytania dokumentów, czy tworzenia nawet dokumentów na poziomie państwowym, bo ja byłam też ministrem, wiceministrem sprawiedliwości w tej karierze, ministrem do spraw, szefem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, ministrem konstytucyjnym, potem też ministrem konstytucyjnym do spraw pomocy humanitarnej, jaką nieśliśmy jako Polska w wielu miejscach. No i też posłem na Sejm, więc jakby praca na dokumentach, praca na procedurach była dla mnie chlebem już potem powszednim i to bardzo przydało się już tej nowej pracy w Parlamencie Europejskim. I dzisiaj też jest taka decyzja, żeby wesprzeć z tego samego miejsca listę jako koalicjant Prawa i Sprawiedliwości i ubiegać się o, o reelekcję, oczywiście jak najlepszy wynik ludzi wartości do Parlamentu Europejskiego, bo my mamy koncepcję powrotu do Europy ojczyzn, powrotu do projektu Schumana, de Gasperego, Adenauera. Trzeba nam wiedzieć, że dzisiaj oni są w procesie beatyfikacyjnym, a więc Europy, gdzie państwa ze sobą współpracują i wzajemnie się szanują. A dzisiaj to wygląda zupełnie inaczej niż ta Europa, do której wstępowaliśmy w dwa tysiące czwartym roku.
To może jeszcze teraz tak przejdźmy do Unii Europejskiej, zdejmijmy ją trochę dla naszych widzów z piedestału i niech Pani trochę opowie o działalności właśnie Parlamentu Europejskiego.
Parlament Europejski zajmuje się, no oczywiście przyjmuje różnego rodzaju dokumenty, aczkolwiek kluczową rolę wiedzie wśród instytucji oczywiście Komisja Europejska, składająca się z dwudziestu siedmiu komisarzy i każdy kraj ma w tym gremium swojego przedstawiciela. Parlament przyjmuje rezolucje, rozporządzenia, dyrektywy i czasami niektórzy mówią mi na spotkaniach, a wie pani, ja się tą polityką nie interesuję. Przyjdzie na spotkanie, ale komunikat jest taki, więc ja mówię, ale ta polityka się tobą zainteresuje. I od tego, kto przyciśnie czerwony czy zielony guzik, naprawdę zależeć będzie też i twoja, twoja przyszłość, czy, czy sposób funkcjonowania w Polsce. Dlatego, że siedemdziesiąt procent ustawodawstwa czy legislacji unijnej musi być przełożony, przetransponowany na polski porządek prawny, tak jak i na porządek prawny każdego kraju członkowskiego. Jeśli byśmy przyjęli euro, to już ponad dziewięćdziesiąt procent. I dzisiaj jest bardzo duży spór na temat przyszły, przyszłości Unii Europejskiej w, za, w zakresie chociażby zmiany traktatów, bo tam te nowe propozycje, które zostały, zresztą był ostry bój, niewiele brakowało, byśmy to obalili. Dlatego trzeba nas więcej konserwatystów, reformatorów w tym gremium. No, powoduje tak niesamowitą reformę traktatów, że my już nie będziemy krajem Europą ojczyzn, tylko Europą z piętnastoosobową, uwaga, tak to nazwali, egzekutywą, skrajnie terminologia marksistowska. No ale to już nie będzie Komisja Europejska dwudziestosiedmioosobowa, gdzie każdy kraj ma przedstawiciel, a piętnastoosobowy taki quasi rząd unijny. Na to się zgodzić nie możemy, bo jeżeli jeszcze przekażemy kompetencje w około ponad sześćdziesięciu obszarach, bardzo ważnych, chociażby takich jak polityka zagraniczna, którą możemy sobie dzisiaj kształtować w sposób taki, jaki, jaki chcemy. A to jest ważne, jesteśmy krajem, proszę pamiętać, przyfrontowym, krajem graniczącym, krajem Unii, gdzie jest granica Unii Europejskiej, graniczący z krajami, które do Unii nie należą. I też dzisiaj wyzwania, które są, jak Państwo widzicie, w wielu miejscach świata jest bardzo zapalnie, a tuż za granicą jesteśmy krajem przyfrontowym, toczy się brutalna, pełnoskalowa wojna na Ukrainie. I stąd powracając, teraz jest bardzo duży w wielu krajach, również innych Unii Europejskiej, bunt na bazie też dotychczasowej polityki migracyjnej, która zbankrutowała, polityki Zielonego Ładu, który przede wszystkim rozpoznali najszybciej rolnicy, tak? Holenderscy, belgijscy, niemieccy, francuscy i polscy rolnicy, którzy w tej chwili słusznie protestują, bo to jest kwestia naszego bezpieczeństwa żywnościowego. I też naszego bezpieczeństwa ekonomicznego, ponieważ no, pedał gazu, jak jest przyciśnięty, jeśli idzie o, o legislację w zakresie Zielonego Ładu, rujnuje kieszenie polskich rodzin, rujnuje kieszenie zupełnie niepotrzebnie, bo przecież te, te cele mamy spełniać podobno dlatego, że planeta płonie, jak to mówią młodzi aktywiści. Planeta płonie, jesteśmy ostatnim pokoleniem, trzeba dlatego, prawda, z Europy zrobić skansen. Ja też i wszyscy chcemy żyć i oddychać czystym powietrzem, żyć w przyjaznym środowisku, ale to musi być Czynione rytmem odpowiednim i nie rujnującym konkurencyjności na ten moment naszej gospodarki, bo my wciąż wychodzimy jeszcze z, z czasów słusznie minionych i z tego modelu gospodarki. No i mamy wreszcie węgiel, którego nam starczy na około siedemdziesiąt lat. W miksie energetycznym jeszcze sobie nie radzimy, choć już dużo jest zrobione. Nie odsuwa się czas realizacji elektrowni atomowej. Te wszystkie elementy są ważne z punktu widzenia funkcjonowania naszego państwa w Unii Europejskiej, dlatego uważam, że powrót do Europy Ojczyzn, jednak odsunięcie w czasie i wyrzucenie do kosza niemądrych projektów, nie zmuszania nas do czegokolwiek. My Polacy mamy w sobie taki gen wolności, tak? Jak nas się do czegoś zmusza, to my się buntujemy i słusznie. Jesteśmy jeszcze aktywni, akcyjni, to też jest naszą urodą. Niektórzy mówią, że wadą, ja uważam, że to jest nasza uroda. I trzeba na to zwrócić dzisiaj uwagę. Często młodym ludziom mówię, że nie dajcie się zwieść, nakładajcie filtry, ponieważ ten poziom propagandy, ktoś na tym chce zrobić po prostu potężny interes. Bo jak nigdy nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o potężny lobbying i potężne pieniądze. Jeżeli wypchniemy gospodarkę z Unii Europejskiej do Chin, do Indii, Azji, prawda, do innych krajów, które też przecież emitują C O dwa w dużo większej ilości niż sama Europa, no to wystarczy taka pandemia i przerwane łańcuchy dostaw i mamy wtedy bardzo duży problem. I jeszcze jedna rzecz, będzie około pół miliona, tylko w związku z jednym projektem Fit for fifty-five, pół miliona miejsc pracy może zniknąć. Miejsca pracy, które powstaną na skutek zielonej energii, wdrażania zielonej energii, nie zrekompensują. A więc to jest tych strat, a więc to jest też zubożenie ekonomiczne naszych polskich rodzin, wykluczenie transportowe, dlatego że komunikacyjne, nie wszystkich będzie stać na elektryki, a hulajnogą z całym szacunkiem rekreacyjnie może tak, tu po parku bardzo chętnie, ale nie dojedziemy gdzieś do celu, który sobie zamierzymy nieco dalej. I, i nie może być tak, nie dajmy się zwariować, że wszystko jest wysokoemisyjne, tak? Bo, bo już są komunikaty, że nawet człowiek jest wysokoemisyjny, rolnictwo jest wysokoemisyjne. No propaganda neomarksistowska, która naprawdę nie broni się, jeśli idzie o mm, kwestie dyskusji z naukowcami, są już świetne opracowania, zresztą ci naukowcy cierpią, nie dostają grantów, to jest To jest to, to, to takie parcie dość brutalne tej ideologii na świat nauki, ale o to wszystko musimy po prostu zawalczyć. To w mega um, telegraficznym skrócie, ale tych spraw jest bardzo dużo. Trzeba ich pilnować w Europie.
Skoro już mówimy o ekologii i tutaj właśnie różnych przepisach wprowadzanych przez właśnie Parlament Unii Europejskiej i samą Unię Europejską, jeden, jednym z priorytetów właśnie była, było właśnie stworzenie Ekologicznej Europy, Europy zeroemisyjnej, zgadza się?
Tak.
Tak, pytanie. Ekologiczna Europa miała zakładać między innymi recykling tych wszystkich rzeczy, które produkujemy, bądź możliwość ich naprawy. Pytanie, czy ten priorytet został wypełniony dobrze według Pani?
E, Nie, dlatego <laughs> że te założenia, które, znaczy może od początku, w, w tym całym szaleństwie jest jedna metoda, mianowicie w ramach tego ograniczenia tej naszej wolności, jeżeli narzuca mi się, prawda, co ja mam jeść, albo że mam kupić tylko trzy sztuki ubrań, albo że nie mogę dysponować gotówką, tylko muszę płacić kartą, więc warto, łatwo prześledzić moją aktywność również, szczególnie kobiet w zakresie chociażby tych zakupów, mówię, mówię tak żartobliwie, ale, ale niestety coś w tym jest, czyli jakby pełnej kontroli nad tym, co mamy. I kwestia tylko sprowadzania do tej, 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 tej całej operacji, do takiego P R-owego uzmysławiania nam, że my w ten sposób ratujemy planetę, która płonie, przypomnę, według ideologów, to jest, to jest błędne koło. I te treścią wypełniane te poszczególne rozporządzenia, a one jeszcze będą bardziej treścią wypełniane. Tam jest dużo bardziej ważny i groźny, groźne zapisy dyrektywy budynkowej, gdzie będzie pani pewnie rodzice, my wszyscy będziemy musieli przymusowo szybko je modernizować, a nawet zmieniać piece gazowe, które dwa, trzy lata temu przecież zmienialiśmy, często korzystając jeszcze ze wsparcia i dotacji z zakresu czystego powietrza. I co się nagle takiego stało, że uznano w bardzo krótkim czasie, że gaz jest wysokoemisyjny i trzeba z niego zrezygnować. Już teraz tylko pompy ciepła i fotowoltaika, którą za chwilę trzeba będzie też utylizować, bo normy na pewno wymyślą w tym zakresie. Ktoś będzie znowu na tym robił świetny interes. Przestrzegam przed tym, zawsze mówię młodym ludziom, szczególnie jakim aktywistom, że okej, chcemy żyć w tym czystym i oddychać tym czystym powietrzem, tylko jeszcze musimy mieć za co. Jak rodzice stracą pracę z powodu, z powodu tych zawirowań, no to już będzie wtedy duży problem. W branży motoryzacyjnej są w tej chwili grupowe zwolnienia potężne. W Polsce mamy Volvo w Warszawie, we Wrocławiu zwolniło potężną ilość ludzi, również mamy zwolnienia w Słupsku, Bielsku-Białej, w całym kraju już w tej chwili odnotowujemy te, ten proces, a on jest związany właśnie z Zielonym Ładem i przede wszystkim z E T S-ami, czyli z tym podatkiem potężnym, jeśli idzie o energię elektryczną, zupełnie niepotrzebnym. siedemdziesiąt procent tego, co płacimy, to jest podatek, haracz E T S-owski, a on niczego nie wnosi, poza tym, że no, niektórzy powiedzą chwila, ale przecież z tych pieniędzy one wracają, możemy inwestować. Ja się pytam, dlaczego ja przez jakiś fundusz, czyli jak ktoś mówi przez Nowy Jork mam te swoje pieniądze, ma nasz kraj obracać, przecież jeżeli będziemy chcieli, to sami sobie stworzymy fundusz i będziemy, zresztą oczywiście inwestowaliśmy, tylko nie to tempo, które nam się narzuca, I nie ten dyktat, żeby Europejski Trybunał Sprawiedliwości jednoosobowo wygaszał kopalnię, w decyzją wygaszał kopalnię w Turowie, bo to jest kompletny absurd. No ale ten klimatyzm, ta religia klimatu jest tak wszechobecna, nie wiem, najczęściej na czele wystawia się młodych ludzi, dzieci. Greta Thunberg była takim dzieckiem, bo dziecko trudniej zaatakować, wtedy ideologię trudniej zaatakować. I, i proponuję na to wszystko nałożyć e, mocne filtry. Także na pewno realizacja tych wszystkich zapisów, bardzo szybka, zresztą wyartykułowana przez Fransa Timmermansa, który od tej broni zginął politycznie oczywiście, bo nikomu źle nie życzymy. Musiał wracać szybko do Holandii, bo tam zbuntowali się holenderscy rolnicy, przeciwko czemu? No temu Zielonemu Ładowi, który on z założenia ogłaszał zresztą w rocznicę zburzenia Bastylii z wielką dumą jako socjalista. My tu teraz nową Europę, inżynierię nowego człowieka, prawda? I będzie Europa zeroemisyjna. Ja większej bzdury, jak słyszę, już trochę lat mam, więcej niż pani redaktor, nie słyszałam. I on musiał wracać, ratować notowania swojej partii, ponieważ te notowania spadają z powodu właśnie założeń Zielonego Ładu i oczywiście błędnej polityki migracyjnej.
To jeszcze pytanie do Pani. Gdyby teraz od Pani to zależało, e, jakie cztery priorytety zaproponowałaby Pani do Parlamentu Europejskiego? Czym można by się zająć?
Bezwzględnie likwidacja przepisów i to musi nastąpić, brak zgody na taką drastyczną zmianę traktatów. To ma być Unia taka, jaka, jaką zaprojektował Schuman. I to jest pierwsza rzecz, czyli te wszystkie poprawki do traktatu, również zakładając likwidację prawa weta, to, to jest niezwykle groźne, i oddania tych sześćdziesięciu sześciu obszarów pod władztwo takiego quasi-rządu w Brukseli. Już drugiego kołchozu naprawdę nie chcemy przeżywać. Przeżyliśmy już to przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, gdy dyktat szedł z Moskwy. To jest jakby pierwsza rzecz. A więc powrót do Europy ojczyzn, bo chcemy być w Europie. To jest oczywiste. Druga kwestia, Zielony Ład. Wyhamować. Oczywiście zmieniajmy pewne parametry, pewne przedsięwzięcia idące w kierunku czystego powietrza i czystego, czystego środowiska jak najbardziej, ale jeszcze raz powtarzam, nie kosztem polskich rodzin i nie kosztem takim szybkim, które będzie no, rujnować nasze, nasze polskie kieszenie, a już te rachunki mamy z powodu właśnie tych E T S-ów coraz wyższej i tej, tej, tej reformy. I wreszcie polityka migracyjna. W tej Komisji Rozwoju, Development, która tym się również pośrednio zajmowała, absolutnie wyrzucenie tych elementów do kosza, ponieważ to nie działa. Zostało odrobione jako sukces na potrzeby wyborcze, żeby buntującym się już społeczeństwom przeciwko tej błędnej polityce migracyjnej pokazać, że jakoś sobie radzimy. A tam jest mechanizm przymusowej relokacji. Nie solidarnościowej, jak oni uważają, tylko przymusowej relokacji.
I jeszcze przeniesiono ten mechanizm do rozporządzenia o zarządzaniu kryzysowym, gdzie będzie mogła Komisja Europejska arbitralnie, nie pytając nikogo o zdanie, e, na przykład relokować do Polski nie trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia tysięcy e, migrantów i najczęściej tych pewnie, co do których my nie będziemy mieli nawet wiedzy, co do ich pochodzenia, umiejętności i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo groźne, więc na tych elementach trzeba się skupić, odłożenia w czasie niektórych reform, niektórych skasowania, no ale i też możliwości utworzenia już tak licznej grupy ludzi wartości, konserwatystów, reformatorów, ale ludzi wartości, ludzi rozsądku przede wszystkim, żebyśmy mogli też decyzje personalne blokować. Jeżeli uznamy, że dany komisarz wcześniej składając swoje deklaracje jednak będzie na przykład burzył nasze wartości chrześcijańskie chociażby, możemy się na niego nie zgodzić, jeżeli będziemy większą grupą, a wszystko na to wskazuje, że tak będzie, bo i rośniemy siłę i w Hiszpanii, we Włoszech, we Francji również, ale i też w Niemczech pewna grupa też rośnie w siłę, jest to grupa A F D, aczkolwiek ja jestem ostrożna, bo tam jest pewien odłam, który głosi dość niebezpieczne tezy, ale jest też część ludzi, która absolutnie jak najbardziej idzie w kierunku niezgadzania się chociażby z polityką migracyjną czy polityką Zielonego Ładu.
W tej rozmowie jeszcze moglibyśmy powiedzieć naprawdę dużo. Tutaj zdjęliśmy różowe okulary, przez które mogliśmy wcześniej patrzeć na Parlament Europejski oraz Unię Europejską, do której należymy. Niestety musimy już kończyć. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Myślę, że widzom naświetliliśmy jednocześnie i właśnie całą Unię Europejską, jak to wygląda od środka, i właśnie postać Pani parlamentarzystki europejskiej, Pani Beaty Kempy.
Ja również bardzo dziękuję. Cieszę się, że takim młodym ludziom jak Państwo się chce, że, że chcecie działać, chcecie też jakby to przesłanie artykułować poprzez taką właśnie formę dziennikarstwa. Za to dziękuję, życzę powodzenia i również wywiadów takie, jakie sobie zaplanujecie, jakie chcecie przeprowadzić. Jestem pod wrażeniem Waszej działalności. Dziękuję bardzo i kłaniam się.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz Pani Beata Kempa i ja, Izabella Woźniak.
Dziękujemy ślicznie, kłaniamy się.